Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali troszkę o świadomości i o tym, jaką pełni ona rolę w całym procesie zarówno stresowania się, jak i radzenia sobie ze stresem. Wojtek Cechowski, Pan od Stresu. Zapraszam. Świadomość. Świadomość jest czymś, z czego wszyscy zdajemy sobie intuicyjnie sprawę. Jest to, powiedziałbym, takie standardowe bardzo już, czy powszechnie znane i wiadome, że mamy świadomość, mamy nieświadomość, że część rzeczy, część procesów poznawczych dzieje się poza właśnie naszą świadomością. Z naukowego punktu widzenia ojcem jakby tego rozróżnienia i w ogóle tego pojęcia nieświadomości jest oczywiście Zygmunt Freud, który nazwał to, co myślę, że od dawna gdzieś wiedzieliśmy podskórnie. Natomiast on to nazwał, opisał i przykładał do tego bardzo dużą wagę w całej swojej pracy terapeutycznej. <clears throat> I o ile, jeżeli chodzi o samego Freuda, ciężko już na chwilę obecną brać jego poglądy i mówić o nich, czy rozpatrywać je w kontekście naukowej teorii, ponieważ jednak duża część, bardzo duża część jego twórczości i tych teorii, które on stworzył, była mimo wszystko oparta na bardzo kruchych przesłankach i bynajmniej też nie prowadził zgodnych jakby z jakimikolwiek zasadami badań naukowych. Więc Freud jako Freud i jego teorie raczej odeszły już w przeszłość, natomiast bardzo namieszały w rozumieniu w ogóle człowieka. I tutaj, jak myślę o Freudzie, zawsze mi się przypomina takie zdanie, które usłyszałem od jednego z profesorów na studiach, że o ile najpierw Kopernik zabrał nam wyjątkowość w postaci tego, że to Ziemia jest centrum wszechświata, a wskazał, że jest jedynie jednym z elementów, tak, kręcącym się wokół Słońca. Następnie Darwin zabrał nam wyjątkowość, twierdząc, że jesteśmy efektem ewolucji i pochodzimy od małpy, a nie jesteśmy jakimś super wyższym organizmem odciętym jakby od innych zwierząt. No i właśnie trzeci Freud, który zabrał nam wyjątkowość, pokazując to, że mamy nieświadomość, która w dużej mierze rządzi naszym zachowaniem. Więc tych trzech jakby myślicieli Odarło nas z tej pewnego rodzaju wyjątkowości, którą w sobie widzieliśmy jako ludzkość w ogóle, w człowieku szeroko rozumianym. I tak jak mówię, o ile jakby duża część teorii freudowskich już w tej chwili nie bardzo ma rację bytu, część z nich została całkiem obalona, część z nich została powiedzmy bardziej naukowo rozwinięta i tak odchodząc od pierwowzoru dość mocno, o tyle ta spuścizna w postaci właśnie kwestii świadomości i nieświadomości oraz ich roli w naszym codziennym życiu przetrwała i weszła do takiego codziennego, naszego powszechnego rozumienia w ogóle człowieka i jego funkcjonowania. Ale dlaczego w ogóle o tym mówię? Ponieważ to myślę, że ci, którzy z was słuchali pozostałych czy poprzednich podcastów, ja często powołuję się na kwestię świadomości tego, co się z nami dzieje, bycia świadomym tego, co się z nami dzieje. I dlatego chciałem jakby z samej kwestii świadomości poświęcić ten oddzielny odcinek, ponieważ myśląc o terapii, myśląc o leczeniu, myśląc o zmianach, jakie klient czy pacjent może poczynić w swoim życiu, zawsze zaczynamy od świadomości. Ja osobiście uważam, że cały proces psychoterapii polega na zwiększaniu samoświadomości. Tego, że my coraz lepiej zaczynamy siebie rozumieć, zaczynamy widzieć pewne zależności w naszym życiu i w naszym funkcjonowaniu, czy w końcu to, że po czasie już, kiedy wyrobimy w sobie jakby tą świadomość zwiększoną, jesteśmy świadomi, no to będzie przegięcie oczywiście, ale tak jakby każdego ruchu, który wykonujemy. Czyli działamy świadomie, a nie automatycznie. Oczywiście, że zależy to od sytuacji. Oczywiście, że jest wiele sytuacji, gdzie będziemy działać automatycznie. Ale nawet samo to, że ja jestem świadomy tego, że mam takie automatyczne odruchy, pewne reakcje, to już jest bardzo cenna informacja, bo dzięki temu jestem w stanie albo łagodzić pewne sytuacje, czy pewne moje reakcje, albo właśnie puszczać je wolno, powiedzmy, te automatyczne reakcje, kiedy są one adekwatne do danej sytuacji. Więc jeszcze raz powtórzę, ja osobiście uważam, że właśnie zwiększanie samoświadomości, czasem w ogóle tworzenie faktycznej samoświadomości jest kluczowym elementem psychoterapii i kluczowym elementem prowadzącym do zmian, który może prowadzić do zmian, o, może tak. Taki pierwszy etap w ogóle to jest uświadomienie sobie tego, co się ze mną dzieje i dlaczego może się tak ze mną dziać.
To jest trochę paradoksalne, bo myślę, że część z Was, która trochę bardziej się interesuje albo ma jakieś doświadczenia z terapią czy z psychologią szeroko rozumianą, wie dobrze o tym, że jakby główna odpowiedź na każde pytanie w psychologii zaczyna się od stwierdzenia, że to zależy. My nie mamy pewników jako takich. My mamy statystyczne prawdopodobieństwo. W związku z tym w procesie uświadamiania też nie możemy mówić o pewnikach, że to i to bierze się na pewno z tego i z tamtego, ale możemy mówić o pewnych tendencjach i możemy właśnie te różne sposoby rozumienia w zasadzie naszych zachowań, naszych reakcji, naszych emocji uświadamiać sobie, rozumieć, a myślę też, że kiedy to się dzieje i kiedy ja właśnie staję się bardziej świadomy moich reakcji różnych i zaczynam się zastanawiać, czy szukać, z czego one mogą realnie wynikać, to wtedy ja jestem w stanie oddzielić te różne opcje, która jest mi najbliższa, która faktycznie emocjonalnie, powiedziałbym, że mi odpowiada, jakby łączy się z moimi faktycznymi przeżyciami. Więc może jest to trochę paradoksalne, natomiast faktycznie jesteśmy w stanie tą samoświadomość swoją zwiększyć. Żeby w ogóle było to możliwe, potrzebujemy też, ja to tak zawsze nazywam, wytworzyć takiego metaobserwatora, czyli to, że ja zaczynam obserwować siebie samego, zaczynam obserwować to, co się we mnie dzieje, ze mną dzieje w danym momencie. Nawet jeżeli jestem bardzo wzburzony, coś we mnie tak wzbudza bardzo silne emocje, albo frustrację, albo jakieś moje reakcje dziwne, to ja jestem w stanie, może nie zawsze jestem w stanie nad nimi zapanować, ale jestem w stanie zaobserwować nawet w tym wzburzeniu, że jestem wzburzony, a nie działać czysto automatycznie. Ja myślę, że taki obserwator jest potrzebny właśnie w związku z tym zwiększaniem świadomości na temat nas samych. Co więcej, dzięki takiemu obserwatorowi, dzięki tej świadomości jesteśmy w stanie, czasem w ogóle po raz pierwszy patrząc po różnych właśnie pacjentach, z którymi miałem okazję pracować, nazwać to, co się ze mną dzieje, zastanowić się w ogóle nad tym, co się ze mną dzieje.
Bo często okazuje się tak, że to, co się ze mną dzieje, to nie jest na przykład to, że ja po prostu jestem agresywny. To taki przykład wyimaginowany, powiedzmy, ale nie jest tak, że ja jestem po prostu agresywny. Tylko jak zacznę siebie obserwować, w jakich sytuacjach mi się zdarza być agresywnym, co się ze mną dzieje wcześniej, co się ze mną dzieje w trakcie, co tak naprawdę czuję, to się okazuje, że to jest na przykład reakcja, która maskuje, nie wiem, bardzo silny lęk. Albo reakcja faktycznie związana z bardzo silną złością z jakiegoś powodu. I teraz możemy się zastanawiać, dlaczego boję się w takich sytuacjach, albo dlaczego mnie tak bardzo złoszczą takie sytuacje. I tak dalej, i tak dalej. Więc powiększamy swoje rozumienie, zwiększamy możliwość jakby rozumienia w ogóle samego siebie. Bo dopóki my działamy automatycznie, to w zasadzie nie ma szans na zmianę jakąkolwiek. Dlatego powiedziałem, że zwiększanie samoświadomości jest takim pierwszym etapem w ogóle w psychoterapii, ponieważ ja osobiście uważam, że jedynie jeżeli my zyskamy świadomość czegoś, to wtedy zyskujemy nad tym czymś kontrolę. Bo jeżeli coś pozostaje nieświadome, jeżeli nasze działania są czysto automatyczne i bezrefleksyjne, no to nie ma sposobu, żeby nad tym zapanować. Dopiero w sytuacji, kiedy faktycznie ja sobie uświadamiam, co się ze mną dzieje i przynajmniej potencjalnie, dlaczego tak się ze mną dzieje. Wtedy zyskuję kontrolę nad tym czymś, to coś jest nazwane. Tak na moment się zawiesiłem, bo w tym momencie przyszło mi do głowy takie porównanie, nie mam pojęcia, czy to jest adekwatne do końca, ale tak skojarzył mi się z tym, co przed chwilą powiedziałem, cytat z Małego Księcia, gdzie jest rozmowa z lisem bodajże, o tym, że jesteś odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. I wbrew pozorom to jest bardzo chyba związane z tym, o czym teraz rozmawiamy, bo wydaje mi się, że jeżeli my oswoimy swoje emocje, my staniemy się świadomi swoich emocji, to my bierzemy wtedy za nie odpowiedzialność. Czyli zyskujemy kontrolę, mamy na nie wpływ. Na nasze reakcje, na nasze emocje, na nasze myśli także. Tak, dlatego też ta świadomość jest kluczowa dla możliwości zmiany jakiejkolwiek. Ale co się z tym wiąże? Jak przebiega taki proces uświadamiania sobie własnych uczuć, własnych przeżyć, reakcji i ich powodów? Wiąże się z tym, że musimy się skonfrontować często z przykrymi różnymi rzeczami albo z trudnymi dla nas. Bo jednak dużo różnych naszych reakcji, czy to emocjonalnych, czy powiedzmy behawioralnych, tak, fizycznych, czy myśli, jakie nam się pojawiają, są efektem różnych doświadczeń naszych z przeszłości.
A siłą rzeczy, mówiąc o terapii, no to zazwyczaj mówimy o analizie tych nie do końca adekwatnych albo przeszkadzających reakcji naszych, więc zazwyczaj nawiązujących do różnych trudnych doświadczeń z przeszłości, często traumatycznych różnych doświadczeń. Więc jest to proces konfrontacji z samym sobą. Często dopiero w trakcie takiej konfrontacji przypominamy sobie powoli różne rzeczy, różne historie, różne sytuacje, których doświadczyliśmy i musimy się z tym zmierzyć, musimy je przyjąć jakby. Zarówno sytuacje, gdzie, no powiedzmy, my cierpieliśmy, jak i sytuacje, gdzie przez nas ktoś cierpiał. Bo przecież i takie, i takie się zdarzają, czyli i takich, i takich doświadczamy. Dlatego też pierwszy etap jakby terapii, gdzie już faktycznie pracujemy nad tą świadomością, jest często bardzo trudnym etapem. I często on trwa dość długo, żeby faktycznie się skonfrontować z różnymi doświadczeniami z naszej przeszłości i je przyjąć, wziąć za nie odpowiedzialność. Nawet jeżeli nie od nas zależały te sytuacje, to wziąć odpowiedzialność za to, jak ja reaguję na tą sytuację. Zaakceptować jakby, że to się przydarzyło, bo to teraz jest w jakimś sensie moja decyzja, co ja z tym zrobię dalej. Czy będzie to właśnie w tak często wręcz destrukcyjny sposób wpływać na moje życie, czy też uda mi się nad tym zapanować i inaczej spojrzeć na tą sytuację i inaczej jakby przekuć ją czasem nawet w coś dobrego, w coś pozytywnego na tu i teraz. A jak się to ma do naszego stresu? Tak naprawdę myślę, że to, o czym do tej pory mówiłem, jest też bezpośrednio ze stresem związane, ponieważ co tak naprawdę taką naszą frustrację i właśnie taki silny stres powoduje? Zazwyczaj, może nie wprost, ale jest to brak poczucia kontroli i ta bezradność pewnego rodzaju, o której już nieraz rozmawialiśmy w poprzednich odcinkach. A tak jak powiedzieliśmy sobie dzisiaj już do tej pory, jest to związane z nieświadomością tego, co do końca się dzieje na przykład w danej sytuacji. Albo też tego, że nie wiemy, co nas spotka. I zamiast na przykład przeanalizować w jakiś sposób bardziej, co się może wydarzyć, albo po prostu trochę poczekać na to, co się faktycznie może wydarzyć, to my już zaczynamy fantazjować. My zaczynamy się bać, my zaczynamy się przejmować, chociaż ten lęk tak naprawdę, ten strach, ten stres w związku z tym nie jest związany z realnym zagrożeniem jakiegoś rodzaju, a z nieświadomością tego, co się może wydarzyć i w związku z tym z naszymi fantazjami, z tym, że my szukamy już, czy wyobrażamy sobie 100 tysięcy różnych scenariuszy, często bardzo negatywnych. I na nie tak naprawdę reagujemy, a nie na tą realność taką, jaką ona jest. Przez to często ta już rzeczywistość, ta faktyczna sytuacja, która na nas czeka, która jest przed nami, na dobrą sprawę okazuje się błaha. Okazuje się, że ten strach miał wielkie oczy, a tak naprawdę nic się nie dzieje. Więc to jest trochę oczywiście inny rodzaj świadomości, bo tu mówię o takiej niepewności, co będzie. Ale jest ona związana też z tym, że ja nie mam jakby takiej do końca świadomości tego, czy ja sobie poradzę. A zwykle jest to związane z tym, że ja nie znam siebie, że działam automatycznie. I dopiero kiedy zyskuję tą świadomość bardziej siebie, to też mogę być bardziej pewny tego, że ja sobie poradzę, niezależnie tak naprawdę od sytuacji. Więc ta świadomość, jeżeli świadomości nie ma, to działamy automatycznie, tworzymy pewne scenariusze, właśnie często najgorsze, tak jak już powiedziałem wcześniej, i je przeżywamy, na nie reagujemy, bo wydaje mi się, że o tym rozmawialiśmy na którymś z poprzednich odcinków, że na nasze fantazje, różne wyobrażenia reagujemy równie silnie jak na realność, która nas otacza i na realne sytuacje, których doświadczamy. Więc właśnie nieświadomość prowadzi do wytwarzania trochę tej rzeczywistości, która zazwyczaj jest skrajna, która zazwyczaj nijak się ma do faktycznej rzeczywistości i realności, w której żyjemy. Natomiast my już ją przeżywamy. I tak jak mówił jeden z pisarzy bodajże, nie pamiętam niestety nazwiska, nie mogę sobie przypomnieć w tym momencie, ale zapadło mi w pamięci stwierdzenie, że przeżyłem tysiące różnych dramatów, dramatycznych sytuacji, z czego tylko kilka wydarzyło się naprawdę. I my tak funkcjonujemy. Często nasze takie życie emocjonalne jest bardzo bogate, chociaż oparte na naszych fantazjach, na naszych właśnie wewnętrznych wytworach, powiedzmy, a nie na tej rzeczywistości, w której żyjemy.
Ale wracając do samego stresu, wracając do samej świadomości, bo mam poczucie, że już odleciałem daleko, myślę o tym po prostu, że i będę to podkreślał wielokrotnie, myślę jeszcze nie raz, ale to, że świadomość daje nam kontrolę. I w momencie, gdy my faktycznie tą kontrolę zyskujemy bardziej nad sobą, nad sytuacją często, w której funkcjonujemy, to nasz stres czy frustracja, która w nas mogła już narosnąć, maleje, bo jest jakieś wyjście zawsze wtedy z tej sytuacji. Bo o ile nie zawsze mamy wpływ czy taką kontrolę nad całą sytuacją, że możemy ją poprowadzić tak, jak nam się wydaje, czy tak, jakbyśmy chcieli, żeby było najlepiej, o tyle zyskujemy kontrolę nad sobą i nad tym, jak my po pierwsze zachowamy się oczywiście w tej sytuacji, ale po drugie, jeżeli jakby nie zależy to od nas do końca, to zyskujemy kontrolę nad tym, jak w ogóle zareagujemy, jak przeżyjemy tą sytuację. Czy dana sytuacja, jeżeli jest jakoś bardziej taka traumatyzująca, odciśnie się strasznym piętnem na naszym życiu i na przykład do końca życia będziemy już zgorzkniali i tacy jakby wracający w kółko do tego samego. Ja myślę, że w swoim otoczeniu możecie znaleźć takie osoby niestety, które były wydarzenia pewne w dzieciństwie na przykład, czy w przeszłości w każdym bądź razie, które do dzisiaj odciskają się strasznym piętnem na tych osobach, które nie są w stanie, nie były w stanie tak jakby pójść dalej, przejść nad tą sytuacją i pójść dalej w swoim życiu, jakby w swoim takim rozwoju, dojrzewaniu może, czy zmianach po prostu naturalnych, które się w życiu dzieją, a zostali przy tej traumatycznej sytuacji. I to jest bardzo trudne, bo w momencie, gdy my jesteśmy świadomi tego, co się z nami dzieje, to jest szansa na to, że my owszem, bardzo przeżyjemy taką sytuację, na pewno ona odciśnie się w jakiś sposób na nas, ale będziemy w stanie pójść dalej, wyciągnąć może nawet jakiegoś rodzaju pozytywne wnioski z tej sytuacji, albo przynajmniej zaakceptować, że to się wydarzyło, ale moje życie trwa dalej i mogę jeszcze wiele zmienić, wiele zrobić, wiele osiągnąć, a nie jest tak, że na tym wydarzeniu moje życie się skończyło.
I co ciekawe, też uważam, że w każdym momencie chyba może ten etap nastąpić. I chyba to jest właśnie duży element psychoterapii, że zwiększamy świadomość, przez co zyskujemy kontrolę nad tym, co się dzieje z nami, nad naszym życiem bardziej, nad nami. I nawet jeżeli mówimy o wydarzeniach sprzed, nie wiem, 10 lat, 15 lat, to jesteśmy w stanie w każdym momencie, uważam, zredefiniować te wydarzenia. Spróbować inaczej na nie spojrzeć, spróbować zobaczyć, co one zrobiły z naszym dalszym życiem i to będzie bardzo duży skrót myślowy, ale zdecydować, czy chcemy, żeby było tak dalej, czy chcemy inaczej, żeby to nasze życie się potoczyło. Ja zdaję sobie też sprawę, że to tak jakby łatwo i trywialnie brzmi, jak ja mówię o tym, że to jest po prostu kwestia decyzji. Natomiast mam nadzieję, że rozumiecie, co chcę przekazać. Oczywiście, że to nie jest kwestia tego, że ja sobie po prostu powiem, że nie, od jutra ja chcę, żeby było inaczej. No bo tak nie działa. Natomiast ja mogę właśnie przedefiniować to, co się stało. Zmierzyć się z emocjami, które może nigdy tak naprawdę nie doszły do głosu i zostały zepchnięte, wyparte. I faktycznie dzięki temu inaczej zacząć funkcjonować. Czyli tak jakby zdecydować, że ja chcę tej konfrontacji i ja chcę próbować coś zmieniać w moim życiu. Często jest to proces bardzo długotrwały, wielomiesięczny, wieloletni. Natomiast musi być ten pierwszy krok i ta decyzja, o której mówię, jest tym pierwszym krokiem do zmiany. A jest ona możliwa, kiedy zyskamy świadomość nad tym, co się z nami dzieje, co się z nami działo i jak to wpłynęło na nasze życie. Tu jakoś bardzo skupiłem się na takich trudniejszych czy głębszych problemach, a nie na samym stresie jako takim. Natomiast też się zastanawiam nad tym, że w sytuacjach po prostu stresowych, tak jak już powiedziałem wcześniej, ale ta świadomość moich reakcji, świadomość moich przeżyć, czemu w ten, a nie inny sposób reaguję, czemu to konkretne wydarzenie wzbudza tak silną frustrację we mnie i stres właśnie, także pomaga lepiej nad nim zapanować. I te ćwiczenia różne, które przedstawiałem wam i w pierwszych podcastach, i w relaksacjach, które też nagrywam przecież, to w zasadzie większość z nich, jeżeli nie wszystkie, dotyczą tego, żeby być tu i teraz, czyli być świadomym tego, uczyć się tej świadomości w zasadzie, tego, co się ze mną dzieje na tu i teraz. Jak działa mój organizm, jak działa mój oddech, o czym myślę tu i teraz, jakie emocje odczuwam tu i teraz.
Jeżeli jestem w stanie to już nazwać, to już zobaczyć, no to wtedy dlaczego jest tak, a nie inaczej? Poszukajmy przyczyn takich, a nie innych reakcji. I wtedy dopiero można coś zmieniać. Można wpływać na swój organizm. Można lepiej go kontrolować. Można, myślę, po prostu się uspokoić, jeżeli to nie jest taka niewiadoma, a jest świadomość tego, że tak jest, tak funkcjonuje, tak mam. Więc już podsumowując, ale bądźmy świadomi. Ćwiczmy tą naszą świadomość. Tak stwórzmy tego swojego takiego metaobserwatora, żebyśmy byli świadomi, nie wiem ile razy już to słowo dzisiaj się pojawiło, tego, co się z nami dzieje, bo tylko wtedy będziemy mogli zyskać faktyczną kontrolę nad sobą. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zapraszam już w niedzielę, czyli pojutrze, na nowe relaksacje i do usłyszenia za 2 tygodnie.